Dlaczego piloci mogą latać tylko 1000 godzin rocznie? Już tłumaczę. Pilotowanie samolotu zarówno na krótkich, jak i długich trasach, gdzie loty mogą trwać od 2 do nawet 18 godzin, wymaga ogromnego skupienia i umiejętności. Piloci potrzebują odpowiedniego odpoczynku, ponieważ zmęczenie ma bezpośredni wpływ na ich zdolności poznawcze i fizyczne, które są niezbędne do nieustannego monitorowania systemów, komunikacji z kontrolą ruchu lotniczego, podejmowania decyzji i reagowania na zmieniające się warunki pogodowe. W przypadku ultradługich lotów, które obejmują przeloty przez wiele stref czasowych, może dojść do zaburzenia naturalnego rytmu snu pilota, co prowadzi do deprywacji snu, a to może skończyć się katastrofą. Choć 1000 godzin rocznie może wydawać się mało, rzeczywisty czas pracy pilotów, który obejmuje przygotowanie do lotu, kontrolę po lądowaniu oraz czas spędzony na przesiadkach, znacznie przekracza ich zapisane godziny lotu. Piloci często pracują od 3 do 4 tysięcy godzin rocznie, licząc wszystkie obowiązki. Zdarzały się jednak przypadki, w których piloci przekroczyli limit 1000 godzin lotu, ale były to nieliczne wyjątki.